Ohajo, z tej strony Runia, zapraszam Was do otwierania paczki z Waneko. I tak, z ogłoszeń parafialnych. Po pierwsze, proszę nie reklamować swojego kanału w komentarzach. Drugie, zapraszam na Discorda. I jeśli się uda, to pogadamy. Czwarte, jeśli mi się też uda, to ten film, gdzie miałam piosenkę <laughs> czy muzykę, uda mi się jakoś to lepiej zmontować. Czwarte, będą jeszcze paczki, jeszcze, jeśli mi się uda, to jeszcze dzisiaj. Będą te wszystkie filmiki. Piąte, jedna paczka będzie bez kartonu <laughs> takiego, ponieważ nagrałam ją któryś tam czwartek i ją wczoraj skasowałam przez przypadek. Ale spokojnie będzie nagrana. Piąte. Jeśli chcecie, to napiszcie w komentarzach, jaką chcecie nową serię. Oprócz otwierania paczek. Na przykład może być nowa seria moja kolekcja zakładek lub moja kolekcja kubków z anime lub moje figurki też może być, lub recenzje, z czego ja nie wiem, czy mi się w ogóle będą udawać, ponieważ ja tak mangi czytam, czytam, ale muszę jeszcze czytać jeszcze inne, więc się muszę pospieszyć, i żeby przeczytać. <laughs> Trochę mi brakuje czasu, bo ten czas zajmuje mi szkoła, ale mam nadzieję, że uda mi się jeszcze zrobić jeszcze coś oprócz otwierania paczek, jakąś nową serię lub może jeszcze być na przykład rysowanie lub nie wiem, ale to tyle. Teraz widzimy się w odcinku. Dobra, powiedziałam co powiedziałam. Przepraszam za tę przerwę, ale musiałam coś zrobić, ponieważ mój chomik trochę narozrabiał. Tak troszeczkę. Ale już wszystko jest ok.
PS ten chomik jest w tym pokoju, ponieważ by było trochę hałasu. I mam nadzieję, że wszystko dobrze słychać. I tak jeszcze nagram taki krótki odcinek, gdzie nagram jakąś nową serię i pod tym pierwszym odcinkiem z nowej serii, co będzie, to tam możecie też, tam będziecie mogli stawiać pytania do Q&A, które nie wiem, jak będą wyglądać w ogóle. Mam nadzieję, że wszystko słychać. Mam tą wielką nadzieję, proszę. Dobra, to już może przechodźmy do paczki. Więc w paczce z Waneko mamy tak. Jest bardzo chuda, co na pewno widać, czy było widać. Czemu ja tę paczkę otwieram? Ponieważ chcę sprawdzić, czy to jest moja paczka i czy na pewno wszystko się znajduje. O, coś tu. Przepraszam, muszę coś zrobić z tyłem na chwilę. Widzimy się za sekundkę. Pa. Czy, jakie pa? Za sekundę się widzimy. Okej, już jestem. Ups, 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 ups. Coś mi spadło chyba. To zobaczę. To, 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 to. No wszystko mam. Więc tak. To mamy podziękowania od Waneko zakupy i mamy Michan. Coś takiego. Już chyba zostaje od tej osoby drugi raz. Następnie mamy reklamę z Sakury, która wychodzi 10, 10, więc już dawno wyszła. Tak. Dzisiaj jest? Nie. Tak. Tak, już dawno wyszła. Planuję sobie ją kupić i słyszałam, że Waneko, a ona będzie miała brokatową tą okładkę. Taka ładna z brokatem, więc na nią poluję. To możecie sobie na tej reklamie przeczytać kawałek, jak ona będzie ogólnie wyglądała.
Szukała historii. Dobra. Tu jest inaczej, ale ładną ma tą różdżkę. I tego miśka, który ma ogonek. I ona właśnie, ta manga wychodzi dlatego, ponieważ jest na 20-lecie Waneko. Następnie mamy zakładkę wrobiona w mangę. Mam już ich kilka. Ładna jest z tyłu, bardzo mi się podoba. Ach. Już dawno. Nie. Tak. Już dawno wyszła. Ale ja na razie jeszcze jej nie kupuję, bo jak widzę tą okładkę, to nie do mnie. W sumie to tak nie mogłaby do mnie przyjść, bo pewnie to jest plus 18, a 16 przynajmniej. Znaczy w sumie 16 to mi przyszło wtedy w Tytanii. I następnie, co ja tu mam? Przepraszam, bo ja się tu nie umiem dostać. Czyli przepraszam, bo mi się coś chyba tu zgubiło. Więc idziemy się razem za sekundę. Dobra, już widzę, już wiem, gdzie to wszystko jest. Wszystko jest na swoim miejscu i tak. Tam ułożyłam już to, tam ułożyłam to, ponieważ pomyślałam sobie, że jednak to tam będę dawać. I tak, wszystko mam. Więc tak, tu mamy pocztówkę Król Róż. Jest bardzo ładna. To jest darmowa pocztówka na 200-lecie, jak tu widać. Tu, tu, tu. I tak. I następne, co ja tu mam, to... Ja następne to mam mangę Plunderer. A chcę, żeby się puszczała. Plunder. I tu macie kawałek do... Jeśli chcecie przeczytać. Jeśli chcecie wiedzieć, o czym to jest. Ja wam ustawię to.
I była za 21 zł. A co widać? I tu jest taki oto obrazek. Taki ładna jest ta dziewczynka. Nie mogę się doczekać, kiedy będę mogła ją już zacząć czytać. Jeszcze muszę dokończyć jeszcze jedną mangę. Chyba Tytanów. I jeśli wtedy kupiłam szybciej tę mangę, to dostałam wtedy można dostać, było taki oto magnes. Bardzo mi się podoba. Ten misiu. Jaki ładny ślini. I to tak. Tyle właśnie było w tej paczce. To niżej wam ustawię. Jeśli chcecie, to subskrybujcie. Jeśli chcecie, to skomentujcie. Jeśli chcecie, to dajcie łapkę w dół <laughs> lub w górę. I chyba nie mam już żadnych wiadomości. No i widzimy się w następnym odcinku z paczek. No to bye bye. No bye bye. Bye. Bye.